No i jestem na Damdyla. Tym razem przywiozłem deski z tego starego domu. To są deski, które tam były, tam robiły za sufit. Piękne, długie dechy. Te niżej, jak widzicie, to one mają prawie 4 cm grubości, te wyżej około 3. Myślę, że po odpowiednim doczyszczeniu wylądują tu na suficie. A może na podłodze, zobaczymy. A oprócz tego przywiozłem też z tego starego domu legary. To są głównie dębowe legary. Trochę miejscami nadpróchniałe, ale z drugiej strony pod taką warstwą centymetra dwóch próchna kryje się bardzo twardy rdzeń. Jedyny problem z tymi legarami jest taki, że nie udało mi się wyciągnąć z nich gwoździ. Ale myślę, że diaksem się to da poodcinać i jakoś tam wykorzystam. Zabrałem też już przy okazji, jak jechałem, pług. Okej. No i co? Pierwsze co zrobię, to pewnie zrobię obchód. A szczególnie sprawdzę, jak wygląda ogródek. A może chodźmy od razu i zobaczymy. No masakra. Jakaś sarenka się tutaj dobrała. Kurde. A tak pięknie rosła ta fasolka. W zasadzie jedyna w tym ogródku. Zostało parę listków, ale nie sądzę, żeby te listki pozwoliły tutaj czemukolwiek wyrosnąć. No szkoda. A taka była ładna. A co z innymi warzywami? Też obgryzione. No tu jest burak naciowy. On nawet dał radę. Coś tu wyrosło. Ale trochę obgryziony. Tu posiałem cebulkę siedmiolatkę chyba, ale nic nie wyrosło. Tutaj mamy rzodkiew japońską. Tylko że tak samo została obgryziona przez sarenkę. O, tutaj coś wyrosło. Wow. To jest zwykła rzodkiewka.
Tylko że też, kurde, obgryzły sarenki nam rzodkiewkę. O, nawet powyrywały. Słabo. A tutaj rośnie marchewka. Akurat marchewka według mnie nie powinna wyrosnąć, bo już bardzo późno była siana. Ale proszę, coś tu wyrosło. No w ogóle to wygląda to nieźle, no ale byliśmy ze 2 tygodnie temu na chwilkę i wtedy Marta wypieliła ten ogródek. Znowu to zarosło, ale no nie jest tak źle. Tutaj była chyba pietruszka i jej nie ma. Tu najmocniej zarosło czymś, a tu była rukola. No i troszeczkę tej rukoli widzę, że jest. I nawet akurat sarenki jej nie... A nie, tutaj ją ruszyły. Rukola im smakuje. O matko. Że też ja nie zrobiłem jakiegoś stracha. Trzeba będzie to nadrobić. Koperek. Pięknie wyrósł. <laughs> Całe dwa krzaczki. Masakra. No ale okej, no pamiętajmy, że nas tu nie było z 4-5 tygodni, więc nie miał kto tego podlewać. No i tu powinna być sałata. Całe 4 grządki, a z całych 4 grządek mamy dwie sałatki, które rosną sobie ledwo, ledwo. No nie będę tego zrywał. Okej. No cóż, jak byliśmy 2 tygodnie temu, to wyglądało to dużo lepiej, ale niestety sarenki uznały, że jest to piękny paśnik dla nich i skorzystały. No cóż, bywa. Specjalnie nie liczyłem na jakieś duże zbiory, więc nie jestem też specjalnie zawiedziony. Za to jeżyn mamy zatrzęsienie. Dobra. A ciekawe jak śliwki. No stąd to specjalnie nie widać, żeby były. Ale tu jeżyn. O, a tu jakie fajne. Dobre. Śliwki, śliwki. No tu nic nie widać.
A to jest śliwka, która jest uschnięta, pewnie do wycięcia. Trzeba zapamiętać, bo jak opadną liście, to nie będę wiedział. Tu też nie widać śliwek. Coś tu jest, kilka sztuk, ale to niespecjalnie. To zobaczę jeszcze winogrono. Winogrono jest tu. O, winogrono jest, ale jeszcze niedojrzałe. Aha, czyli to będzie to takie fioletowe winogrono. O, tam na górze. Tam na górze to nawet już się coś zabarwiło. Ale bez drabiny to ja tu nic nie zrobię. No fajnie. U, tu jest chłodniej, tu jest trochę jednak w cieniu. Uff. No dobrze, plan na dzisiaj jest taki, że nic nie robię, tylko staram się przeczekać ten upał i pewnie gdzieś koło 17 zjadę sobie tą przyczepą pod stodołę. Zjadę przyczepą pod stodołę i ją rozładuję. Może jak mi się bardzo znudzi, bo jest teraz godzina 12 do 17, 5 godzin spania to trochę dużo. To przejdę się do lasu, zobaczę, czy tam są jakieś grzyby. No i tak. Widzę, że na działce się nic nie zadziało. Nikt nie chodził, nikt nic nie ukradł. Wszystko jest w należytym porządku. No ale sporo śliwek jest tutaj, z tyłu domu. A takie jeszcze mało dojrzałe. I niestety wydaje się, że duża część z nich to będą śliwki robaczywki. A, może być zielona. Zjemy zieloną też. No, robaczywa. No, coś się wyje. No to proszę, taka ciekawostka. Ja przemyślałem, że kaczeńce to tylko na wiosnę. Ciekawe, kto tak nabałaganił.
No nie, no jeszcze miałem dużo. Jeszcze miałem dużo miejsca. Fajnie dla mnie te upały. Miałem się zabrać za uprzątnięcie stodoły, tak żebym miał miejsce na te deski, które przywiozłem. Ale nie. Skończyło się na tym, że wyjechałem traktorkiem, wyjechałem tym sprzętem, który tam jest na środku, a potem przestawiłem samochód i wjechałem przyczepą, co widzieliście, prawie do stodoły. Natomiast uprzątnięcie jeszcze przede mną i pewnie zrobię to jutro, bo jutro prognozy są takie, że będzie chłodniej, będzie 22, 25 może stopni, ale nie 30 parę, tak jak jest w tej chwili, mimo że to już jest godzina 16 i jestem w cieniu, to dalej jest gorąco, nie <laughs> ma czym oddychać. Zresztą wiecie, bo to jest w całej Polsce. Także tak. No nie było nas parę tygodni. Mówiłem już o tym na początku filmu. Znaczy dokładnie byliśmy 2 tygodnie temu, ale krótko. Natomiast wrzucę Wam z tego jeszcze małą relację z wycieczki na górę Liwocz. To jest góra niedaleko od Jasła, znaczy niedaleko, tam jest kilkanaście kilometrów od Jasła. Bardzo polecam, jeżeli ktoś będzie gdzieś w okolicy, to jest to fajna wycieczka, fajny spacer i całkiem spory kawałek pod górę.
No i co ja chciałem jeszcze wam powiedzieć? No chciałem wam powiedzieć o tym, że czeka, tak spoglądam w lewo, bo tam właśnie miał powstać domek, o którym chcę wam powiedzieć, domek letni, ale zmiana planów, bo niestety jeszcze trzymają mnie inne tematy i pewnie tu będę mógł się zaangażować gdzieś dopiero w połowie września. Czyli trochę budowa domku letniego wtedy traci sens, bo zajmie mi to znowu ze 2, 3, pewnie 4 tygodnie, może 3. Czyli jesteśmy już w połowie października, czyli skorzystam z niego dość krótko, bo za chwilę zacznie być zimno i wtedy taki domek się nie sprawdzi. Także obecnie jest koncepcja taka, że szukam przyczepy kempingowej, jakiejś fajnej, niedrogiej, w wersji zimowej, z dobrym ogrzewaniem, z podwójnymi szybami, z trochę grubszymi ściankami. Ja myślę, że taka przyczepa czteroosobowa, ja sobie tu przyciągnę, postawię tam, gdzie w tej chwili stawiamy namioty i pozwoli mi to od razu już we wrześniu ruszyć z tym domem, z tym remontem, bo to jest priorytet, to chciałbym zrobić jak najszybciej, a ponieważ wiem już z doświadczenia, że to jak najszybciej to jest to bliżej roku. Może w tym przypadku to jest trochę mniejszy domek niż ten, co remontowałem poprzednio, to może to będzie 9 miesięcy. Zobaczymy. To wszystko się tak naprawdę okaże, jak zacznę się z tym domkiem, jak się z tym domkiem zmierzę i wtedy się okaże, jakiego rodzaju naprawy i jak dużego remontu on wymaga. Jakiś czas temu spotkaliśmy tu pewnego pana, który opowiedział nam, że tu właśnie na górze Kokocz, w tym miejscu za tym pomnikiem, znajdował się kiedyś cmentarz ludzi, którzy zmarli na zarazę, na cholerę, z tego co on mówił. Akurat jak go wtedy spotkaliśmy, to on przywiózł ten kamień i powiedział, że on od wielu lat stara się o to, żeby to miejsce upamiętnić. I proszę, zrealizował. Zbudował też piękne barierki, wjazd utwardził. Fajnie. Pan mówił, że to miejsce jest po prostu przekazywane w ustnych opowieściach historiach, że nie znalazł żadnych materiałów o tym miejscu, ale że on wie, że tutaj właśnie ten cmentarz się znajdował i chce ten pomnik ufundować i zrobić. Brawo! A obok pomnika znajduje się też pomnik tylko przyrody, olbrzymi stary grab. Wreszcie trochę wiaterku. Ale duszno. No a tam przy tych drzewach ten taki najwyższy szczyt widoczny. To jest właśnie góra Liwocz. Góra Liwocz, na którą zrobiliśmy sobie wycieczkę. Na samą górę prowadzi droga krzyżowa i znajduje się tam kaplica, a może to jest kościół i wieża widokowa. Zachęcamy, polecamy. Okej, już się nauczyłem, już się douczyłem. Tam na tej górze Liwocz to znajduje się sanktuarium Matki Boskiej Królowej Pokoju, a w nim figurka Matki Bożej przywieziona z Medjugorie. No i natomiast nie wspomnieli, że na górze znajduje się również pomnik papieża. Bardzo ciekawy pomnik. Malutki, nie sikaj sobie na smyczkę. Nauczył się sikać podnosząc łapkę i teraz sika. Gdzie tylko da radę. Wykonawca drogi krzyżowej, a rzeźby, no coś. No ale on przecież to zaczerpnął ewidentnie z poszukiwany, poszukiwany.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Prawda?
O, źle się czyta.
Idzie burza, ale liczę, że mi pozwoli dopiec tą karkówkę do końca. Szczególnie, że to są takie grube plastry, których nie miałem jak rozbić. Sprzętem wyjechałem. Przyczepka na miejscu. Poprzerzucałem trochę te deski. I co? I zajmę się teraz tymi. Ja nie wiem, czy one tu w ogóle wejdą. Kurde, długie. Czy muszę aż sięgnąć.
Jako tako to ogarnąłem. No patrząc po tym, jak weszła ta przyczepka, to jeszcze trochę desek tu się zmieści. Ale już niedużo. To co? Ja się chyba pakuję. I spadam do domu, bo mam tam niestety co robić. Dobranoc. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli się podobało, to możecie dać dyla, suba, lajka i zostawcie komentarz. A ja pozdrawiam i życzę Wam miłego wieczoru. Dobranoc.